Bajki Jehowych V3. Zobaczymy, jakich mądrości się tutaj dowiemy. Pseudo-mądrości. Oglądamy. Cezar ma lekką alergię i jest lekko chory, więc no, jeżeli bym mówił przez nos, to sorry.
Ech, ciągle pada. Chciałbym wyjść i się pobawić.
No to co, zagraj na komputerze, młody. A nie, sorry, bo ty masz matkę Jehowę.
O, biedactwo, rozumiem cię. Ale potrzebujemy deszczu, żeby rośliny rosły i żebyśmy mieli co jeść.
No to, że pani wytłumaczyła swojemu dziecku, naprawdę. No na pewno mu to pomoże.
Nawet Jehowa czasem na coś czeka, więc wie, co czujemy. Na świecie od tysięcy lat dzieje się wiele złych rzeczy. Jehowa chce je wszystkie naprawić. Ale cierpliwie czeka na odpowiedni moment.
Pierdolę. Siema, z tej strony Krzesalski, a dzisiaj będziemy oglądali krzesografię. Dziękuję, że jesteście i... Aaaa! Złego tłumaczenia to ja dawno nie słyszałem, naprawdę. Nie kupuję czegoś takiego. To tutaj to jest sprzeczne z tym, że jest miłosierny w takim razie. Jedyne takie tłumaczenie, które ja jestem w stanie jakkolwiek zaakceptować, to jest takie, że Bóg oddał ziemię w opiece człowiekowi, nie? A to, co on z nią robi, to już go nie interesuje za bardzo. To jest jedyne tłumaczenie, które jestem w stanie zaakceptować. Bez sensu. A potem się dziwić, czemu jest tyle ateistów. No bo jak takie pierdoły słyszę, to co się dziwić, że ludzie przestają wierzyć.
Jehowa musi się okropnie nudzić.
Nie wiem, czy by się nudził, kiedy widział drugą wojnę światową.
Patrz, już nie pada.
No to najwidoczniej jest to czerwiec.
Jestem żabą. Kum, kum. Żaba mieszka w błocie. Hej, hu!
Nie, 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 czekaj!
A matka za takie wygadywanie bzdur będziesz miała teraz prania dużo. O Boże, to była lekcja możesz być cierpliwy. I się... Kurde, wściekłem. Kolejna lekcja to jest chyba najbardziej kontrowersyjna lekcja z tej pseudostrony, nie? Jeden mężczyzna, jedna kobieta.
Zobacz, mamo, rysowaliśmy dzisiaj swoją rodzinę.
O,
Biedny Piotrek bez twarzy. Piotrek to Slenderman, tylko za czasów dziecięcych. Widzicie? Widzicie, ludzie, jaka tu fabuła się kręci? No to jest dosłownie no majstersztyk. Miraculum się przy tym chowa, nie? Bo jak przecież wszyscy wiemy, Miraculum to jest najlepsze dzieło, jakie powstało, nie?
A Karina narysowała dwie mamy.
Karina! Karina!
Pani mówiła, że ważne, że dwie osoby się kochają i są szczęśliwe.
Wiesz, ludzie mają różne poglądy, co jest dobre, a co złe. Ale najważniejsze, co myśli Jehowa.
<laughs> Jakbym tyranię widział, autentycznie. Mam w dupie twoje zdanie. Najważniejsze jest to, co ja myślę.
A On chce, żebyśmy byli szczęśliwi i wie, czego potrzebujemy. Ale najważniejsze, co myśli Jehowa. Chce, żebyśmy byli szczęśliwi. Najważniejsze, co myśli Jehowa. Jehowa, Jehowa.
Czekajcie, bo ja czegoś tu nie rozumiem. Jehowa stworzył wszystko, nie? Według Jehowych, nie? Więc skoro stworzył taki model małżeństwa, jak tu się mówi, nie? Czyli jakby związki, partnerstwo i takie tam, to dlaczego on stworzył homoseksualizm w takim razie, skoro mu się to nie podoba? No to się kupy dupy nie trzyma. <laughs>
Ja bym chciała, żeby wszyscy żyli w raju.
To tak jak Jehowa. I wiesz co? Ludzie mogą się zmienić.
Tego nie zmienisz akurat. To jest część charakteru, tacy się urodzili i ty nie zmieni się.
O, co byś mogła powiedzieć Karinie?
No, mogę jej powiedzieć o raju, no i o zwierzętach i zmartwychwstaniu.
Że lepiej nic nie mów, Zośka, bo ona nie chce chyba o tym słuchać, wiesz. Nikogo nie obchodzi w tej klasie ten twój Jehowa, naprawdę.
Świetnie! Poćwiczymy?
To jest najgorsza matka, jaką kiedykolwiek widziałem, autentycznie. <laughs> Serio. Dobra, może jeszcze ta matka Chloe z Miraculum, ale to jest najgorsza, praktycznie najgorsza matka, która jest pod płaszczem dobrej matki. Imię Jehowa. Tak, imię Jehowa powstało od tego, że Jehowa, czyli dzieci chowa w piwnicy najczęściej. Kolejna lekcja, cudowne dzieła Jehowy.
Wow, jaki on śliczny!
Nie cierpię motyli. Zośka, <clears throat> chujowe są te motyle, naprawdę.
Czy motyle wiedzą, że są piękne?
Nie, bo motyle to są takie typowe czternastolatki, które się cisną ze względu na wygląd, potem popadają w kompleksy, depresje i potem się tną. Znaczy...
To dlaczego Jehowa takie stworzył?
Dla nas. Kocha nas i chce, żeby otaczały nas piękne rzeczy.
No, dlatego też pozwala na wojnę, jak to powiedziałaś przedtem.
Zobacz, jaka słodka.
O!
O, jakie brzydkie, nie wiadomo co w ogóle.
Jehowa stworzył tak wiele niesamowitych rzeczy. Którą najbardziej lubisz?
Słonie. Słonie są najlepsze. Piękne są słonie. Kocham słonie. Lubię jeździć na słoniach i rozpieprzać jednocześnie szyki wojsk mirakulowych. Piękne to jest, jak na słoniku popierdalasz, a oni zdychają.
Kiedyś udało mi się rozjechać Biedronkę takim słojem. O, jakie to było piękne. A potem jej truchło ukrzyżowałem. Ciągnie się strasznie te bajki Jehowych. Zawieraj nowe przyjaźnie. No <laughs> kurwa, z nimi to się średnio, nie? <laughs>
Kiedy byłam młoda, mieszkałam w Niemczech Wschodnich.
Poznała pani austriackiego malarza? Może pani była jednym z tych Niemek, które dosłownie tryskały na jego widok. Tak. Kobiety, jak widziały Hitlera, to autentycznie dostawały orgazmu. Sprzątacze ulic później musieli to wszystko sprzątać.
Nie mogliśmy swobodnie działać jako świadkowie Jehowy.
<laughs> Ciekawe, czemu było zakazane żydowski Bóg, nie? <laughs>
To co lubisz rysować?
Więc mam tu zeszyt.
Jest on wypełniony pięknymi kutasami.
Dobry przyjaciel może być w każdym wieku, o ile kocha Jehowę.
A ja wam pokażę zaznaczony fragment Biblii, tak odnośnie tego tekstu Zosi. Jeżeli ktoś was zaprosi z niewierzących, a wy się zgodzicie przyjść, jedzcie wszystko, co wam podadzą, nie pytając o nic dla sumienia spokoju. Tak trochę po jodowemu powiedziałem, nieważne. W wielkim skrócie można to tak interpretować, że Biblia nie zakazuje przyjaźni z osobami, które nie wierzą. A Zośka to, no wiadomo, co powiedziała. Boże święty, jakie to jest durna indoktrynacja. Idziemy dalej, bo mi brak słów. Okup. Okup i chuj. Zośka dopiero <laughs> poznała w poprzednim odcinku jakąś przyjaciółkę, nie? A już umiera. Chrystus z Nazaretu. To jest okropne. Ale sobie wymyślili, kurwa, Boże święty.
Do widzenia, siostro Kaziu.
Nie wiem, czy takie do widzenia.
Mamo, czy siostra Kazia umrze?
Tak. To normalne, że ludzie umierają ze starości.
Ale czy Jehowa nie mógłby jej wyleczyć?
O, córciu.
No córciu, masz teraz 50 batów za ten tekst. Jehowa nie może jej wyleczyć, bo przecież wiesz, on czeka na odpowiedni moment, nie? Wiecie, no czeka na odpowiedni moment, więc nie może jej uleczyć, nie? No naprawdę.
Jehowa już coś zrobił, żeby jej pomóc. Pamiętasz, kogo ofiarował?
Jezusa?
Wysłać swojego syna tylko po to, by go ludzie ukrzyżowali. <laughs> Boże święty, co to jest za historia w ogóle?
Czy przypominasz sobie, jak długo Adam miał żyć?
Wiecznie. Ale nie słuchał Jehowy i wszystko zepsuł.
Zjadł jabłko, straszną zbrodnię popełnił, naprawdę.
Wszyscy jesteśmy dziećmi Adama i dlatego chorujemy, Starzejemy się i umieramy.
Bardzo sprawiedliwy w takim razie jest ten Jehowa, nie? Naprawdę.
Posłał Jezusa, żeby ofiarował swoje życie za życie Adama.
No Jezu, słuchaj, mam robotę dla ciebie. O, to super! A co to jest? Ogólnie tu chodzi o to, że będziesz za mnie głosił na ziemi. Może być? Dobrze, ojcze, zrobię tak. No, tylko jak będziesz miał 30 lat, to potraktuję cię jako okup i dam ci się ukrzyżować tym małpom ludzkim. Oczywiście, znasz ten, co? Lekcja 27, wyobrażaj sobie raj. Upa. Nudna ta lekcja. Nie było nic takiego, co by mnie oburzyło, więc nudna to jest. Bądź wytrwały mimo niesprawiedliwego traktowania. I teraz znowu zmienili animację. Fajnie. Pokaz slajdów. <laughs> Taką animację to nawet ja jestem w stanie zrobić, jeśli by mi się chciało. Znaczy ja nie umiem rysować, ale zmontować taką animację to nie jest naprawdę problem, nie? <laughs> Bądź pokorny. Nie chce mi się.
No co ty? Przecież cały zbór widział, jak ostatnio cię pokonałem.
Jezus, dziecko jest pewne siebie, nie? Niesamowite. One to trzeba je skarcić za to, nie? Naprawdę. To jest zło wcielone w takim razie. Dziecko jest w czymś dobre, mówi, że jest w czymś dobre, co prawda w taki troszkę arogancki sposób, ale no bądź co bądź to jest dziecko. Kurwa, no.
Piotruś, czy pamiętasz tę historię?
No tak, to wieża Babel.
Masz rację. Czemu ci ludzie chcieli zbudować taką wieżę?
Żeby tam mieszkać?
Tak naprawdę budowali ją, bo myśleli, że są wspaniali i chcieli się popisać. Ale czy Jehowie się to podobało?
No, nie za bardzo.
Właśnie. Nawet pomieszał im język, żeby przestali się chwalić.
Nie no, to ten Jehowa ma jakieś kurwa kompleksy, nie? Komuś coś wychodzi, nie? I trzeba komuś to spierdolić. Autentycznie. To tak brzmi.
Ja też się kiedyś chwaliłem. Ale to jest złe.
Chwalenie się jest złe. Noś kurwa powiedział teraz. Kupiłeś se auto, zarabiałeś na nie, nie wiem, kilka miesięcy i chcesz się pochwalić, że je w końcu kupiłeś, bo robiłeś, nie? Ale nie możesz się tym pochwalić, bo to jest grzech, kurwa. Ale wy macie te lekcje do dupy, nie? Znaczy, ja sam się nie chwalę, nie? Bo ja jestem dość skromną osobą, ale jeżeli ktoś chce się czymś pochwalić, to niech się tym pochwali, ale żeby przynajmniej to chwalenie się było jakieś, nie wiem, adekwatne z pracą, jaką ty wniosłeś, żeby to zyskać. Nie jest takie coś, że zjebałeś komuś coś w aucie, więc ten typ kupuje ci auto, żebyś ty nie rozpierdolił mu jeszcze bardziej tego auta i ty się tym chwalisz i szpanujesz, że Że masz to auto, bo takie chwalenie się jest idiotyczne i dziecinne, ale jeżeli ty coś kupiłeś za swoje pieniądze, za swoje zarobione pieniądze, albo nie wiem, poszedłeś na siłownię i zbudowałeś potężną sylwetkę, taką naprawdę imponującą, no to to jest powód do chwalenia się.
Gdybym tylko chciał, mógłbym pobić rekord świata. Żaden problem.
Może i tak, ale ja jestem lepszy od ciebie w kosza.
Tak sobie grałem, ale wszyscy mówią, że mam talent.
Im bardziej ktoś wynosi się ponad innych, tym bardziej staje się to niebezpieczne. Wiesz czemu?
No właśnie nie wiem, bo ta twoja narracja nie ma sensu.
W końcu spadnie.
Tak.
Chryste, Panie, pomóż mnie, bo nie wytrzymam zaraz. Wytrwałość mimo straty kogoś bliskiego. I na miniaturce ta biedna Zosia płacząca. Ona już za dużo wycierpiała przez tych jej p***lonych rodziców. Może oddają ją do domu dziecka, byłoby to na pewno lepsze niż ci Jehowi. Przyjdzie ojciec, zacznie czytać Biblię, pieprznie ją 3 razy w łeb i powie, żeby nie płakała, bo płakanie to jest rzecz szatańska. I co to ma do tego, że siostra Kazia zmarła? To jest Jezus, nie? I było coś takiego, że on wskrzesił jakiegoś typa. Nie pamiętam, jaki to był typ, ale kogoś wskrzesił, nie? I nie wiem, co ma to wskrzeszenie do tego, że zmarła siostra Kazia. Tutaj są jakieś obrazki dziwaczne, bo to nie jest animacja taka typowo normalna u nich, tylko jakieś... Później jest przytulenie z ojcem, jest ten budynek sekty, jest podnoszenie rąk na znak odpowiedzi, jest jakiś teatrzyk, gdzie ojciec jest Jezusem, a Piotrek jest tym typem wskrzeszonym, jakieś tańcowanie z laskami. No co tu się dzieje? No? O co tu chodzi? Jaka jest puenta tego? Nie wiem, jaka jest puenta tego odcinka, ale no bądź co bądź, im dalej w las, tym gorsze. To autentycznie.
Bajki Jehowych to one nie dość, że nie uczą, to jeszcze wprowadzają w błąd i mieszają. Nie może być jednego normalnego, prostego tłumaczenia jakiejś sceny, tylko musi być jakieś coś wyciągnięte z kontekstu w ogóle z Biblii i no i zadowoleni. No dobra, tyle na ten film. Mam nadzieję, że wam się podobało, i idę to montować. Jezus Maria.